Ach, mój nowy kapelusz jest po prostu przesmerfny. Dzięki mojej szczęśliwej gwieździe mogę mieć wszystko, czego zapragnę.
Patrzcie na te kosmiczne zecy.
Na niecierpliwe nietoperze nie mogę się doczekać, kiedy poznam swoją gwiazdę.
Ja też.
Więc chodźcie, smerfiki, i pamiętajcie, że nic tak nie uszczęśliwia gwiazdy, jak spełnienie życzeń.
O, to mi się podoba.
Pamiętajcie, kiedy raz wybierzecie sobie gwiazdę, będzie już wasza na zawsze. Widzicie? To jest moja szczęśliwa gwiazda.
Rety, smerfetko, a czego zazyczysz sobie dzisiaj?
No więc, co byście powiedzieli na pyszne smerfojagody w czekoladzie? Och, szczęśliwa gwiazdo, na znak, że się zgadzasz, mrugnij złotym okiem i smerfojagód w czekoladzie przyślij nam z mlecznej drogi.
Smerfetko, pierwsza powinnaś spróbować mojego pysznego przysmaku, smerfojagód w czekoladzie.
Spełniło się!
Są absosmerfnie przepyszne, choć może samemu nie wypada się chwalić.
Rety, tyle tych gwiazd! Które są nasze? Na spadające szpaki, Smerfetko, twoja gwiazda jest w opałach, zasłabła.
Och, moja szczęśliwa gwiazda!
<laughs> Dziękować mojej szczęśliwej gwieździe. Mnie szczęście nie opuszcza. Za pomocą mojego smerfoskopu znajdę te niebieskie pulpeciki w samą porę na obiad.
Dam głowę, że smerfy smakują ohydnie. Hej, spójrz tylko, spadająca gwiazda!
Nie zawracaj mi głowy, nie widzisz, że mam teraz ważniejsze sprawy, takie jak smerfy.
Myślałem, że może cię to zainteresuje, bo widzisz, w szkole czarowników mówili nam, że ten, kto pierwszy dotknie gwiazdy, która spadła, dostanie jej ostatnie życzenie.
A, ostatnie życzenie! Powiedziałeś ostatnie życzenie? Przecież mógłbym sobie zażyczyć wszystkie smerfy. Wstawaj, próżniaku! Pora sięgnąć do gwiazd!
Dlaczego w porę nie ugryzłem się w język?
Och, muszę ratować moją gwiazdę! Gwiazdo, moja biedna, szczęśliwa gwiazdo, dobrze się czujesz?
Czy wyglądam na to, Smerfetko? Przez ciebie i twoje samolubne życzenia zużyłam całe swoje światło i teraz jestem jeszcze jedną wypaloną gwiazdą.
<laughs> O, gwiazdko, tak mi przykro.
<laughs> Przykro to ci dopiero będzie.
Chodźmy, gwiazdo, uciekajmy!
Nie mam już sił, Smerfetko.
Chociaż znalazła się pierwsza smerfetko, to ja będę śmiał się ostatni, gdyż ta mała migotka spełni moje życzenie. <laughs>
Szczęściarz z ciebie! Twoje marzenie w końcu się jednak spełniło! O, ej!
Każdy dostaje to, na co zasłużył, chłopcze, a ja nie jestem wyjątkiem. O, zrobiło mi się gorąco. Pewnie z emocji na myśl o zwycięstwie.
Nie ma dymu bez Gargamela.
O, pomóż mi, ty głupcze!
Ale Gargusiu, smerfy są tam!
Ratunku!
Szybciej, gwiazdo! W wiosce będziesz bezpieczna!
Mam nadzieję.
Ach, jak ja nie cierpię tych smerfów!
I wszystko to z mojej winy. Nie powinnam była pragnąć tych sukienek w kwiatki i wstążek do włosów.
Ani ciastek, czekoladek, cukierków. Przez ciebie straciłam niemal cały mój blask.
<laughs> Och, moja biedna, szczęśliwa gwiazda!
Smerfetko, Smerfetko, upamiętaj się. Czy ona jest jedyną gwiazdą na niebie? Wybierz sobie po prostu nową, szczęśliwą gwiazdę.
Nie, nie chcę innej gwiazdy, chcę mieć tylko tę!
Smerfetko, jeśli jest jakiś sposób, żeby przywrócić gwieździe światło, to ja go znajdę. Dzięki wzmacniaczowi światła gwiazda będzie znów jaśnieć dawnym blaskiem.
Staje się jaśniejsza.
Och, gwiazdo, to działa!
Widzisz, Smerfetko, mówiłem, że z tym problemem na pewno sobie poradzę.
O, znowu blednę.
Do jasnej igły! Kto jak nie ja, krawiec, ma wiedzieć, jak przywrócić gwieździe jej blask. W tym lśniącym złotem jedwabiu każda musi błyszczeć.
Obyś miał rację.
Tak, przez wzgląd na nas obie.
A nie mówiłem? Świeci jak nowa.
Znowu blednę.
Nie martw się, gwiazdo. Papa Smurf będzie wiedział, co zrobić.
Niestety nie znam się na gwiazdach, Smerfetko.
Wiedziałam od razu.
Podobno szczęśliwa gwiazda może spełnić tylko pewną liczbę życzeń, a potem jej światło przygasa. I wydaje mi się, że twoja gwiazda dobiła chyba kresu swych życzeń.
Och, papo Smurfie, nie wiedziałam, że wysmerfuję z gwiazdy całą jej energię.
Przypuszczam, że samolubne życzenia najbardziej ją wyczerpują.
Nieważne, co było, to było. Mam jeszcze siłę na jedno życzenie i należy ono do ciebie, Smerfetko, więc w końcu je wypowiedz.
Ale ja już niczego nie chcę.
Chcesz czy nie, musisz wykorzystać swoje ostatnie życzenie. Możesz je komuś oddać, mnie to nie sprawi różnicy.
To nie bądź niemądra, Smerfetko. Jej, Smerfetko, o co ją poprosisz?
Jak mogłabym o coś prosić, wiedząc, że spełniając mój kaprys, gwiazda straci swój blask? <laughs>
No cóż, ja wiem, czego bym pragnął. Po pierwsze, dużo...
<laughs> Smerfów, smerfów! Chcę mieć wszystkie smerfy!
O, na ten numer nigdy się nie nabiorą.
Nie kracz ty, ptasi móżdżku! Będę udawał gwiazdę, aż zdobędę zaufanie smerfetki i tej mrugającej nocnej lampki. No, podnieś mnie wreszcie!
Ach, ach.
Wyżej, wyżej!
O!
O! Rety, mój plan się powiódł, jestem w niebie.
Proszę, złote gwiazdy, nie pozwólcie mojej gwieździe zgasnąć. Już nigdy więcej o nic nie poproszę, przysięgam.
To byłoby nierozsądne, Smerfetko. Ponieważ spełni ci jeszcze ostatnie życzenie, powinnaś poprosić o coś, na czym skorzystałyby wszystkie smerfy. Na przykład...
O nowy piekarnik.
O nową trąbkę.
O nowe narzędzia.
Przestańcie wszyscy wreszcie!
Smerfetko, Smerfetko, zastanów się. Dla mnie jest najzupełniej oczywiste, że powinnaś zażyczyć sobie kolejnego 102. wydania cytatów Ważniaka. I naturalnie więcej papieru dla Smerfa Ważniaka, i więcej uznania, i z całą pewnością więcej szacunku.
Smerfetko, Smerfetko!
Gwiazdo, tak bardzo martwiłam się o ciebie.
Słuchaj, Smerfetko, mój czas dobiega końca, więc pośpiesz się z tym życzeniem.
Dobrze, ale dopiero jak mi powiesz, jakie ty masz ostatnie życzenie.
Chyba nie miałabym nic przeciwko temu, żeby pożegnać się z przyjaciółmi z nieba.
Znam wspaniałe miejsce, gdzie możesz to zrobić.
Żegnajcie, bliźnięta!
Żegnaj.
Bywaj, Aldebaranie! Żegnaj, Antaresie!
<laughs> Patrz, patrz, Nicponiu, są tam! Już wkrótce wszystkie te niebieskie delicje będą moje.
Żegnaj, wielki wozie! Żegnaj, mały wozie!
Pospiesz się, Wałkoniu, taka okazja szybko się nie zdarzy, no jazda!
Ach, kręcę najszybciej jak mogę. Ach.
Żegnajcie, nie zapomnijcie o mnie!
Ojeju, ilu ty masz przyjaciół!
O, miliardy miliardów! Jest zamglony Orion i potężny lew, jest... O, tej gwiazdy nie znam.
Na dół, na dół, ty półgłówku!
Na dół powiadasz? Proszę bardzo.
Gargamel!
A, jaka dzisiaj wyjątkowo gwiaździsta noc!
Na przerażone przepiórki biegnijmy po pomoc!
Ach, puść nas, potworze!
<laughs> Kiedy już cię namówię, żebyś oddała mi swoje ostatnie życzenie, pozwolę ci się połączyć z twoimi niebieskimi przyjaciółmi. Ale w moim garnku! <laughs>
I Gargamel chce zmusić Smerfetkę, żeby mu oddała ostatnie życzenie, żeby mógł sobie zażyczyć wszystkich smerfów.
Ten podły czarownik jeszcze pożałuje, że kiedykolwiek słyszał o smerfach.
Właśnie! Gorzko pożałuje!
Słuchaj no, ty niebieska bohaterko, oddaj mi to ostatnie życzenie albo ugotuję cię natychmiast!
O nie! Nie zrobię tego!
Dlaczego nie poprosisz, żebym cię uwolniła? Nie byłoby to twoje pierwsze samolubne życzenie.
Nie, gwiazdo, nie mogę. I tak napytałam wam dość biedy.
Życzenie! Daj mi to życzenie!
Czekaj, mam nareszcie. Życzę sobie z całej mocy, by jak wstaje dzień po nocy, blask mej gwiazdy jaśniał wiecznie na niebieskim firmamencie.
Co tak świeci? Co się dzieje?
Udało się! Gwiazdo, udało się!
Nie mogę w to uwierzyć! Dziękuję ci, Smerfetko!
A niech mnie! Zawsze to samo, a miałem już smerfy w garści. Ale dobrze, że przynajmniej ten jeden został mi na pociechę. <laughs>
Obyśmy nie przybyli za późno.
O, gwiazda odzyskała blask!
Smerfetka mi pomogła. Teraz moja kolej pomóc jej.
Au, au, nic nie rozumiem, nic nie widzę.
Chciałbym wierzyć, że to nie jest tylko chwilowe olśnienie.
Szybciej, Smerfetko!
Smerfy uciekają? Gonić je! Wracać tutaj, wy nędzni mali handlarze życzeń! Ach, jak ja nie cierpię tych smerfów! Pfu!
I przysięgam na wszystkie smerfności. Już nigdy nie będę miała samolubnych życzeń.
Na radosne roki, Smerfetko, twoja gwiazda na pewno to doceni.
Myślę, Sasetko, że gwiazda już nagrodziła Smerfetkę za pierwsze niesamolubne życzenie.
Dziękujemy, szczęśliwa gwiazdo!
To ja ci dziękuję, Smerfetko.
Może nareszcie ta głupia gwiazda przestanie nam przeszkadzać i będę mógł sobie zażyczyć czegoś bardzo ważnego. Żebym trzymał buzię na kłódkę.